Granie w Armę 3 jest jak picie ciepłego, wygazowanego piwa. Niby zwyrolstwo, ale są masochiści, którzy to lubią, a ja się do nich zaliczam. Jako że 90% graczy Army Trójki gra w nią tylko dla multi, to ja zaliczam się do tych 10% turbo zwyroli, którzy grają w nią praktycznie tylko dla singla. Jednak ta gra ma także ogromną liczbę zalet i wystawiamy jej recenzję pozytywną, ale najpierw omówię wady, których również nie brakuje. Optymalizacja. Myślisz, że skoro twój komputer pociągnął Wiedźmina 3 i pociągnie też Cyberpunka 2077, to równie dobrze da radę sobie z Armą 3? A taki chuj. Trzeba chyba mieć komputer z NASA, żeby zagrać w to na maksymalnych ustawieniach graficznych i w stabilnych 60 FPS. Przy większych potyczkach ilość FPS jest jak roller coaster, tudzież inna parabola i gra postanowi złapać przecinkę akurat wtedy, kiedy będziesz miał wroga na muszce, żeby sekundę później ten sam wróg odstrzelił cię z chirurgiczną precyzją. Na plus trzeba jednak oddać, że grafika jest całkiem średnia, to znaczy nie jest to poziom Crysisa, ale tragedii też nie ma. Inteligencja AI. Skoro już wspomniałem o chirurgicznej celności wrogów, to ta kwestia jest również top kek. Czasem potrafią widzieć cię przez krzaki z 2 kilometrów i sprzątnąć jednym strzałem, a czasem po prostu wchodzą ci pod lufę. Poza tym ich głupota nadal potrafi doprowadzić mnie do szewskiej pasji i zaskakiwać, mimo że widziałem już wiele. W każdym razie licz się z tym, że każdy bojowy wóz piechoty w twoim oddziale najprawdopodobniej przejedzie więcej sojuszników niż zabije wrogów. O ile w przypadku wrogów ich głupota aż tak nie przeszkadza, o tyle jeśli nie daj Boże dowodzisz tymi idiotami w misji single player, a jak wcześniej wspomniałem, ja należę do tej mniejszości, która gra w armię głównie w misje singlowe, to przygotuj się na drogę przez mękę, bo każdy murek jest potencjalną przeszkodą nie do obejścia, nie mówiąc już o mostach. Poza tym, jeśli tworzysz misję w edytorze, to AI potrafi napsuć krwi przez to, że często nie słucha się poleceń Mission Makera i potrafi zepsuć misję, bo nie odpali na przykład skryptu. Fizyka. Tutaj nie zmieniło się wiele od czasów Operation Flashpoint z 2001 roku. Byle kamyk na drodze potrafi być dla ciebie śmiertelnym zagrożeniem. Może on zarówno zniszczyć twój pojazd, jak i wyrzucić cię niczym katapulta do stratosfery. Destrukcja pojazdów jest nadal uboga, choć przynajmniej wprowadzili jakąś tam balistykę i strefy zniszczeń. Ale nadal jeśli poruszasz się pojazdem kołowym, to twoim największym zagrożeniem jest przebicie kół, o co nie trudno. Recykling asetów, lenistwo i pazerność deweloperów.
Nie wiem, jak to ująć, ale tylko Bohemia potrafi sprzedać to samo 3 razy i to w pełnej cenie. DLC Livonia to asety z Army 2, a nawet pierwszego Operation Flashpoint, po prostu z wyższą rozdzielczością tekstur. Występowały one także w DayZ, a także ichniejszych symulatorach lotniczych. Jakakolwiek nowa frakcja dodana w ramach DLC to po prostu reskin tego, co już jest, z dodanymi kilkoma elementami wyposażenia. I cyk, płaćcie kolejne 80 cebulionów za to samo. Może się to trochę zmieni w ramach DLC Creators, bo tam są całkowicie nowe asety, ale trochę dużo żądać 80 zł za DLC do 7-letniej gry. Tak, i takie kupiłem. Futurystyczny klimat. To już kwestia gustu, czy to wada, czy zaleta. Ja bym wolał współczesny konflikt tak jak w Armie 2, ale Bohemia była zbyt leniwa, żeby odwzorować istniejące pojazdy wysokiej jakości, a te z Army 2 już trąciły myszką, żeby je bezczelnie przenieść jeden do jednego, więc po prostu mogli trochę się wzorować na istniejących pojazdach, a trochę puścić w wodze fantazji. Jeśli jednak dotarłeś dotąd i nie zniechęciły cię wyżej wymienione wady, to wiedz, że Arma 3 ma też potężne zalety, które przyćmiewają nawet tak wielkie i liczne wady. Ogrom gry. Na liczniku mam grubo ponad 1000 godzin, a w związku z tym, że gram najczęściej w trybie offline, to należałoby doliczyć co najmniej drugie tyle i mimo to gra potrafi mnie jeszcze zaskakiwać nowymi funkcjami, z których wcześniej nie korzystałem. Piaskownica. Ta gra to jeden wielki plac zabaw dla trochę większych chłopców. Nie da się opisać wszystkiego, co można robić w tej grze. Można oczywiście ograniczyć się do gry jak w taktycznego FPS-a, ale można też robić przy pomocy rozbudowanych skryptów istne cuda na kiju. Można z tej gry zrobić RPG, wyścigówkę, a jeden gość zrobił nawet platformówkę a la Super Mario. Mody i ich różnorodność. Ilość modów lepszej lub gorszej jakości jest wręcz przytłaczająca. Można pobrać jakiegoś większego moda i spędzić kilka godzin w samej zbrojowni, testując nowe pukawki, nie mówiąc już o pełnym przetestowaniu moda. Ich różnorodność jest zdumiewająca. Jeśli chcesz, możesz grać prawie każdą współczesną armią, możesz brać udział w pierwszej i drugiej wojnie światowej, wojnie w Wietnamie, ale równie dobrze możesz bawić się w Star Wars albo epokę napoleońską. Są także mody w klimatach Stalkera, Half-Life i Apokalipsy Zombie. Żadna inna gra nie zaoferuje wam tylu modów, nawet GTA 5. Tryby multiplayer. Nie jestem graczem multi, ale z przyzwoitości trzeba oddać, że ilość trybów radykalnie się od siebie różniących i zapewniających różne doznania jest równie imponująca. Wystarczy nadmienić, że to Arma 3 zapoczątkowała raka zwanego Battle Royale, ale przyznać trzeba im palmę pierwszeństwa.
Polskie akcenty. Jeśli lubicie polskie smaczki w grach, to Arma 3 oferuje ich naprawdę dużo. Mod IFA 3, a raczej Iron Front Arma 3, zawiera na przykład Armię Krajową. Mod Wrzesień 1939, no chyba nie muszę mówić. PSZ mod zawiera współczesne polskie siły zbrojne. DLC Global Mobilization zawiera Ludowe Wojsko Polskie, a DLC Livonia, no taką pseudo-Polskę z żołnierzami gadającymi po polsku. Polskie akcenty występują także w wielu innych modach. Community i niepowtarzalność. Seria Arma ma swoje oddane, dużych rozmiarów community, a zatem i scenę moderską. I myślę, że żadna inna seria gier tego nie ma, a na pewno nie w takiej skali. Myślę także, że to community nigdy nie przerzuci się na inną grę, bo Arma ma swoją silną i ugruntowaną pozycję i zapewne nadal będą powstawać do niej świetne mody, misje, kampanie, tryby gry itd. Podsumowując, jeśli przymkniesz oczy na wady tej gry, odkryjesz jeszcze więcej jej zalet. Dostarczy ci ona nielimitowane, nieskończone możliwości zabawy, setki, a może i tysiące godzin. Czasem zdenerwuje cię, na przykład waleniem do pulpitu, do tego stopnia, że dasz sobie z nią spokój na rok czasu, ale i tak do niej wrócisz. Czekam na Armę 4, ale nie prędko ona wyjdzie, więc nabiję jeszcze pewnie wiele godzin w trójeczce. Szczególnie, że na horyzoncie zapowiada się pierwsze DLC, które naprawdę będzie warte kupna. CSLA, czyli DLC zawierające Czechosłowacką Armię Ludową i US Army z okresu lat 80. Na dodatek nowa mapa Homeland, czy raczej Ojczyzna, zawierająca całkiem nowe asety, które klimatycznie są bardzo swojskie i prawdopodobnie owa mapa będzie bardziej przypominała Polskę niż faktyczna pseudo-Polska z dodatku Kontakt, która była zwykłym recyklingiem asetów z Czarnorusi, czyli Army 2. Ten DLC będzie zawierał m.in. także Mi-17, Mi-24, T-72 i MiGa-29, a jeśli nie pójdą na łatwiznę utylizując modele z dwójki, tylko zrobią je w jakości chociażby tych waniliowych pojazdów z trójki z dobrze odwzorowanymi wnętrzami, to nic więcej do szczęścia nie potrzeba.